Gość Radia Bayer F M.
Wtorek, jedenasty dzień marca, jeszcze troszkę dni nam zostało do kalendarzowej wiosny, natomiast już teraz Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku zachęca mieszkańców do wzięcia udziału w wiosennych działaniach przygotowanych właśnie przez placówkę. I dzisiaj o tym będziemy rozmawiać z panią Różą Cimochowską oraz Eweliną Sigiel z Centrum. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i zacznijmy od faktu, że w tegoroczne działania na Warmii i Mazurach, te wiosenne działania, włączyło się właśnie centrum i przez to mieszkańcy będą mieli okazję skorzystać z wielu i wykładów, i różnych innych atrakcji. Wiosna to moment powrotu wielu ptaków i z zimowisk i tutaj takie pierwsze działanie, które już trwa, mianowicie konkurs.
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 Konkurs Z kim wiosna przyleciała. Jest to konkurs na wykonanie dowolną techniką kroniki obserwacji ptaków. Wiosna to moment powrotu ptaków, więc jest to idealny czas, żeby poobserwować ptaki w terenie. Te obserwacje mogą być prowadzone indywidualnie albo grupowo, a terenem obserwacji może być boisko szkolne, okolica szkoły, prywatne podwórko, balkon, okno. No i podczas obserwacji uczestnicy konkursu dokumentują w postaci rysunku czy zdjęć obserwowane gatunki ptaków, załączają krótki opis tego gatunku oraz środowiska, w którym występowały, które były, w którym były obserwowane. I do szesnastego maja czekamy właśnie na takie przygotow- tak przygotowane kroniki.
To ja tylko dodam, że od dwudziestego szóstego lutego już trwa ten konkurs, tak więc pewnie pierwsze ptactwo już na naszych terenach się pojawiło, ale to nie oznacza, że ełczanie nie mogą w dalszym ciągu dołączać do tego projektu.
Tak. Oczywiście.
Jak najbardziej można. Do szesnastego maja trwa ten konkurs, konkurs Kronika Przylotu Ptaków, z kim wiosna przyleciała. Myślę, że bardzo ciekawe przedsięwzięcie i dla młodszych, i dla starszych można sprawić, sprawdzić, jakie ptaki przylatują właśnie na nasze tereny z zimowisk, ale to nie jedyne przedsięwzięcie.
Tak.
Na pewno to, o czym warto wspomnieć, to fakt, że w niedalekim bardzo czasie, w najbliższy weekend, piętnastego marca dokładnie, kolejna propozycja centrum to kolejny już spacer ornitologiczny.
Tak, tym razem przedwiosenny spacer ornitologiczny. Wiosna jest już bardzo blisko. No i będziemy obserwować, jakie gatunki ptaków zdążyły już do nas przylecieć. No i oczywiście przyjrzymy się również tym, które u nas zimowały.
Czy skupiamy się dzisiaj wówczas, w sobotę, tak?
Warto...
Bo w sobotę będzie ten spacer na jakimś szczególnym gatunku?
Mhm. Nie, tym razem nie. Tym razem będziemy obserwować właśnie, co już u nas się pojawiło, Bo to jest taki termin przylotów, więc za każdym razem w różnych terminach te ptaki się u nas pojawiają. No i będziemy słuchać tych ptaków, ponieważ jest okres, wiosna to okres lęgowy i te ptaki zwabiają do siebie partnerów śpiewem.
Tak więc na pewno śpiewnie, na pewno bardzo radośnie będzie podczas tego spotkania.
Tak.
Spacer poprowadzi miłośnik ptaków, dobrze znany centrum, pan Sławomir Michoń. Gdzie zbiórka, o której godzinie, no i kto powinien w niej wziąć udział, jak też ubezpieczyć się, jak zabezpieczyć się jakimi rzeczami, co zabrać ze sobą, żeby spacer był w pełni radosny.
Zbieramy się około godziny siódmej trzydzieści przy mostku obok ujścia rzeki do jeziora. Wyruszymy wzdłuż rzeki Ełk aż do torów kolei wąskotorowej. Warto zabrać ze sobą lornetkę, ale oczywiście będą dostępne również klubowe lornetki. Będzie dostępny taki przewodnik do oznaczania ptaków. Udział może wziąć tak naprawdę każdy. Każdy chętny, kto...
Rodzinnie również?
Oczywiście, oczywiście to jest fajny moment na, na, na pospacerowanie, na spędzenie wspólnie razem czasu.
Rozpoczęcie weekendu doskonałe.
Tak, tak.
siódma trzydzieści, sobota to czas, kiedy można rzeczywiście bardzo aktywnie i, i, i fajnie spędzić ten czas.
Mhm. Ja jeszcze tylko dodam, że to działanie akurat e, uda się dzięki finansowemu wsparciu z budżetu miasta Ełku.
Tak więc dofinansowany przez Ratusz Miejski. No i bardzo dobrze. My oczywiście zachęcamy Ełczan do tego, by skorzystali z tego faktu, no i koniecznie wzięli udział w spacerze prowadzonym przez miłośnika ptaków, pana Sławomira Michonia. W ramach wiosennych działań odbędzie się też cykl szkoleń dla animatorów edukacji ekologicznej z Ełku, a także regionu. O co tutaj chodzi? Animatorzy, czyli nauczyciele, czy...
Nastawiamy się głównie nauczycieli tutaj na osoby, które prowadzą zajęcia w świetlicach, w placówkach, w klubach, ale tutaj również mogą wziąć udział osoby dorosłe, które po prostu chcą tylko pogłębić swoją wiedzę na temat tych ptaków, bo no, ptaki są w mieście. Wiadomo, że są, nie każdy jest w stanie rozpoznać, jakie to są gatunki, dlaczego one się pojawiają w mieście. No i to szkolenie właśnie będzie służyło temu, żeby bliżej zapoznać się z tym tematem. No i celem tych szkoleń jest przekazanie wiedzy na temat gatunków ptaków, jakie można spotkać w miastach, jakie problemy wynikają z rozwoju miast oraz zasad współistnienia człowieka z ptakami.
No i rozumiem, że później ci nauczyciele oczywiście tą wiedzę mają przekazać młodym adeptom.
Tak, oczywiście. Szkolenie kończy się certyfikatem, otrzymaniem certyfikatu. No i potem można właśnie tą wiedzę wykorzystać podczas prowadzenia własnych zajęć.
Czy tu są prowadzone jakieś zapisy?
Tak, są zapisy, gdyż to będzie to cykl szkoleń, dwudziestego drugiego marca, dwunastego kwietnia i dwudziestego czwartego maja. Szkolenie będzie trwało, każde z tych szkoleń będzie trwało około półtorej godziny, więc zapisując się, zapisujemy się na cały cykl, cały trzech szkoleń.
I rozumiem, że zgłoszenia prowadzone są w Centrum Edukacji Ekologicznej.
Zgadza się.
Kolejne zadanie, które również przygotowaliście, jeśli chodzi o tematy związane z wiosną i tutaj wasze działania prowadzone przez centrum, to ciekawe prezentacje, które będą miały miejsce. To będą prezentacje Polskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków w Olsztynie, czyli cały czas zostajemy w tym temacie bardzo wiosennym.
Zgadza się. Tak. Wiosennym.
<laughs> Tak, wiosennym. Cóż na tej prezentacji, kogo udało się zaprosić, no i kto może przyjść, by obejrzeć tą ciekawą prezentację?
Wstęp tutaj na tą naszą prezentację jest wolny, a jest to prezentacja Ratuj Kwiecewo, walka o zachowanie jednego z najcenniejszych ornitologicznie miejsc. Zbiornik Kwiecewo jest położony w województwie warmińsko-mazurskim i stanowi obszar niezwykle cenny dla ptaków, płazów oraz ssaków. No ale niestety niektórzy prywatni właściciele gruntów naciskają, aby ten teren osuszyć i umożliwić im użytkowanie sąsiadujących łąk obok rozlewiska. No więc w tej sytuacji Polskie Towarzystwo Ochrony Ptaków rozpoczęło kampanię na rzecz ratowania Kwiecewa. Będziemy mieli okazję podczas tej prezentacji dowiedzieć się, w jaki sposób jest prowadzona ta akcja, jakie rezultaty udało się już osiągnąć i w jaki sposób my możemy wesprzeć tą akcję.
Tak więc na pewno warto wesprzeć, dbać o te tereny, które są dla nas bardzo bliskie, raz ze względu na teren, położenie Warmia i Mazury, ale przede wszystkim również te piękne, jeszcze takie dziewicze tereny.
Mhm.
Warto o nie dbać, no i, i zapobiegać niszczeniu.
Zgadza się.
Ełckie Centrum Kultury zaplanowało także zajęcia w terenie, w tym coś, co już jest za nami. Pani Ewelino, ja wiem, że Pani brała udział między innymi w tym, co już jest za nami, czyli w spływie kajakowym. Spływ kajakowy na początku marca. Cieszy się powodzeniem?
Cieszę się bardzo powodzeniem. drugiego marca odbył się w niedzielę właśnie ten zimowy spływ kajakowy. Tak naprawdę było zimniej niż na spływie, który organizowaliśmy Boże Narodzenie, drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Uczestniczyło dwadzieścia trzy osoby, płynęliśmy z Nowej Wsi Ełckiej do Prostek. Najpierw się spotkaliśmy pod Centrum Edukacji Ekologicznej, tam busem zostaliśmy dowiezieni właśnie do Nowej Wsi. No i kajakami płynęliśmy. W, w miejscowości Lipińskie Małe odbyło się ognisko i tam był przepyszny kociołek, który wszyscy uczestnicy mogli skosztować. Ponadto gorąca herbata, żeby się trochę ogrzać, bo było niesamowicie zimno, bo jednak nam ten spływ zajął siedem godzin. No i oczywiście kiełbaski też, które można było na ognisku upiec.
Taki dość ekstremalny ten spływ, a jeśli chodzi o te wrażenia takie bardzo ekologiczne, czy wówczas też mieliście czas na obserwację terenu, być może właśnie tego ptactwa, które jest jakby nie było dzisiaj tematem przewodnim?
Jak najbardziej. Jak płynęliśmy przez cały czas, towarzyszyli, towarzyszyły nam dwa łabędzie z małym przez cały czas trwania spływu. Oprócz tego słyszę...
To dość chyba niebezpieczne to łabędzie.
Tak, staraliśmy się ich nie płoszyć, jednak te łabędzie po prostu przez cały czas dolatywały i czekały na nas, aż my dopływaliśmy.
Towarzysza.
Tak, także też było niesamowite, bo ten łabędź mały jeszcze jest taki szar, szarawy, także łatwo było go rozpoznać. Oprócz tego, jak płynęliśmy, mogliśmy usłyszeć dźwięk dzięcioła, dzięcioły pracowały, kormorany krzyczały, także to już są pierwsze oznaki wiosny, że ta wiosna jednak już do nas dotarła.
No i oczywiście nad głowami też wlatywały kaczki, no było niesamowicie, można było się wyciszyć i to był idealny, idealna niedziela, żeby się ostresować po całym tygodniu pracy, no i oczywiście nastawić się pozytywnie na przyszły tydzień.
I pomimo, że było rzeczywiście bardzo, bardzo chłodno, to warto było wziąć udział.
Jak najbardziej wszyscy byli zadowoleni.
Wszyscy byli zadowoleni, więc to taka bardzo dobra rekomendacja na przyszłe edycje takiego spływu kajakowego, jeszcze zimowego, ale już, jak się okazuje, bardzo wiosennego w przyrodzie. Kalendarzowo-zimowy, ale w przyrodzie już wiosenny. Na pewno warto w nim wziąć udział. Na pewno warto również będzie wziąć udział w ekorajdzie. Rajd rowerowy to coś, co wpisuje się również na stałe, jeśli chodzi o działania Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku.
Tak, postanowiliśmy, że co miesiąc odbędą się rajdy rowerowe, z tym, że dwudziestego pierwszego marca obchodzimy pierwszy dzień wiosny. My tą wiosnę postanowiliśmy przywitać rajdem rowerowym.
Bardzo aktywnie.
Jak najbardziej, też żeby jakoś aktywnie spędzić niedzielę, bo to odbędzie się w niedzielę dwudziestego trzeciego marca. Trasa będzie bardzo łatwa, idealna dla początkujących, dla rodzin z dziećmi. Będzie prowadziła, oczywiście spotykamy się o godzinie jedenastej tutaj pod centrum, pod budynkiem. Jedziemy do szpitala na Barankach, później Barany, Malaczewo, Mąki. W Mąkach odbędzie się ognisko, jest przerwa na ognisko, z tym, że ognisko będzie wegetariańskie. Tak, czyli będzie można zjeść e, albo ziemniaki, albo będzie bochenek chleba, który będzie faszerowany bezmięsnym farszem i to też będzie można upiec na ognisku. Oprócz tego, żebyśmy też przywitali tą wiosnę, e, będziemy tworzyć marzany, ale tak naprawdę z niczego, znaczy z tego, co, co będziemy pod ręką, tak.
Znajdziecie w okolicy.
Czyli przede wszystkim jakieś ekologiczne, tak.
Ekologiczna bardzo marzanna.
Więc zapraszamy już przede wszystkim małe dzieci, znaczy dzieci, żeby też w jakiś sposób one przypomniały sobie, jak naprawdę kiedyś był kultywowany ten pierwszy dzień wiosny.
Czyli będzie można sięgnąć troszkę do historii, do zwyczajów y, kiedyśniejszych, które niestety odchodzą do lamusa. Wy przypominacie i bardzo dobrze. Niedziela dwudziestego trzeciego marca, zgłoszenia wcześniej na pewno również przyjmowane.
E, tak, zgłoszenia przyjmowane są do, są do dwudziestego pierwszego marca do godziny czternastej i też opłata dziesięć złotych od osoby dorosłej, pięć złotych do, dla dziecka do czternastego roku życia i właśnie do piątku, do dwudziestego pierwszego marca trzeba u nas uiścić tą opłatę i formularz zgłoszeniowy także dostarczyć.
Przede wszystkim trzeba właśnie dostarczyć ten formularz zgłoszeniowy. Zgłaszać się należy w Centrum Edukacji Ekologicznej. Szczegółowe informacje z całą pewnością można znaleźć na stronie internetowej placówki. Zachęcamy do udziału w ekorajdzie, rajdzie rowerowym, który potrwa mniej więcej Mniej więcej cztery godzinki.
Cztery godziny.
Doskonały sposób na spędzenie niedzieli dwudziestego trzeciego marca. Przypomnę, dla całych rodzin również chyba przedsięwzięcie.
Oczywiście jak najbardziej, najbardziej zachęcamy rodziny, aby właśnie tą wiosnę, ten moment rozpoczęli wszyscy razem aktywnie.
No i nie właśnie dzieciom w odosobnieniu, nie każdy sobie, a właśnie w grupie. Myślę, że będzie bardzo radośnie, bardzo przyjemnie, ale tutaj rajd to, nie, to kolejna akcja prowadzona przez centrum, ale nie jedyna. Wyjazd studyjny do Biebrzańskiego Parku Narodowego również przypada na kwiecień.
Na kwiecień, tak. Zaplanowaliśmy ten wyjazd na dwudziestego szóstego kwietnia, to jest sobota. Na pewno to będzie wyjazd w godzinach porannych, ponieważ właśnie w tych godzinach te ptaki są najaktywniejsze.
Cały wyjazd, całemu wyjazdowi będzie towarzyszył przewodnik z Biebrzańskiego Parku Narodowego. Pojawimy się na pewno w kilku takich miejscach obserwacji ptaków, tam gdzie jest ich najwięcej, tam gdzie jest, są najdogodniejsze te miejsca. I to akurat działanie, ten wyjazd do Biebrzańskiego Parku Narodowego jest również dofinansowany z, z budżetu miasta Ełku.
Po raz kolejny myślę, że tutaj warto by było ukłonić się i podziękować za to, że te programy są wspierane. Centrum Edukacji Ekologicznej zapewne nie mogłoby tak prężnie działać, gdyby nie wsparcie władz samorządowych, miejskich. Tak więc dziękujemy, no i zachęcamy do tego, by mieszkańcy miasta Ełczanie wzięli udział w wyjeździe studyjnym do Biebrzańskiego Parku Narodowego, który zaplanowano na kwiecień. Czy tutaj, jeśli chodzi o wiek, są jakieś ograniczenia?
Nie, myślę, że tutaj nie wiadomo, że młodsi uczestnicy muszą być pod opieką dorosłej osoby. Przeważnie jednak uczestnicą, uczestniczą tutaj dorośli, ale dzieci również są mile widziane.
Tych pasjonatów, miłośników ptaków w Ełku brakuje czy nie brakuje?
No, okazuje się, że jednak nie brakuje.
I każde takie działanie jest, rozumiem, obstawione takimi miłośnikami.
Stawione, tak. Wręcz jak dłuższy czas się nic nie pojawia, mamy telefony, kiedy w końcu, kiedy, bo, bo już czekamy, więc chętnych jest.
Chętnych jest i pilnują tego harmonogramu waszej pracy.
Tak.
Mnóstwo działań związanych z wiosennymi działaniami na, Warma, na Warmii i Mazurach prowadzonych przez Centrum Edukacji Ekologicznej, ale to nie jedyne działania, które prowadzicie w tym czasie. Również między innymi jest kolejny konkurs małych grantów skierowany do kogo? Co można uzyskać, na jakie działania?
Tak, konkurs Małych Grantów Ełckiego Stowarzyszenia Ekologicznego trwa do dwudziestego czwartego marca. I przede wszystkim zapraszamy placówki oświatowe oraz organizacje pozarządowe. Tutaj może przypomnę gminy z gmin Ełk, Miasto Ełk, Prostki, Kalinowo, Wieliczki, Świętajno i Kowale Oleckie i oczywiście Olecko, do składania wniosków o dofinansowanie realizacji małych projektów edukacyjnych o tematyce ekologicznej. A więc przede wszystkim wszystkie projekty innowacyjne związane z lasem, z wodą, z przyrodą, z odnawialnymi źródłami energii. Wiemy, że nauczyciele są bardzo kreatywni, dlatego po prostu zostawiamy dla nich wolną rękę i, i po prostu prosimy o to, żeby to były przede wszystkim e, projekty o tematyce ekologicznej.
Czekamy wobec tego na te projekty bardzo proekologiczne. Dostarczać je można do...
Centrum Edukacji Ekologicznej osobiście bądź pocztą, tylko wtedy liczy się data znaczka pocztowego, a więc żeby było do dwudziestego czwartego marca maksymalnie. Takie projekty, maksymalna wartość dotacji wynosi dwa tysiące złotych i oczywiście trzeba też pamiętać, że te działania muszą się rozpocząć nie wcześniej niż pierwszego kwietnia.
A termin rozliczania dotacji jest do dwudziestego siódmego czerwca, czyli do ostatniego dnia roku szkolnego, że tak powiem.
To jest już kolejny konkurs małych grantów. Może byśmy przypomnieli te granty, które były doceniane, takie najbardziej ciekawe, te, które najbardziej zapadły w pamięć.
To na przykład były, dzieci tworzyły własny ogród, który był przy szkole. Miały zajęcia związane z przyrodą lasu i bardzo fajnym projektem było przede wszystkim dzieci, znaczy zajęcia związane z recyklingiem. Tak, a więc
Czyli tutaj edukacja bardzo ekologiczna cały czas wchodzi w grę, no i tych spektrum działań jest w ogóle bardzo duże, tak więc na pewno nasi nauczyciele bardzo ambitni poradzą sobie z przygotowaniem takiego projektu. Jeszcze troszkę czasu zostało do dwudziestego czwartego marca, na pewno warto wziąć tym, w tym udział. Tutaj przede wszystkim nauczyciele, ale nauczyciele, ale i uczniowie i, i, i po prostu ełczanie mają okazję również wziąć udział w warsztatach z rękodzieła, które odbywają się w centrum.
tak, jest to bezpłatny cykl warsztatów rękodzielniczych związany z hafciarstwem ręcznym, a więc są to cztery spotkania, po, są, są, są to cztery hafty, po dwa, trzy godzinne spotkania. Już odbył się haft Richelieu, który był w lutym, dwa spotkania lutowe. Obecnie panie haftują, jest to haft angielski biały wypukły. Pierwsze spotkanie odbyło się ósmego marca, a teraz kolejne będzie dwudziestego drugiego marca. A więc przede wszystkim są to, znaczy uczestniczki poznają przykłady praktycznego, współczesnego zastosowania tradycyjnych motywów ludowych, na przykład ozdobienia ubrań, dodatków czy innych przedmiotów codziennego użytku. I takie warsztaty wyposażą e, uczestników w podstawową wiedzę i umiejętności, które umożliwią im dalsze samodzielne doskonalenie się.
No i koniecznie zachęcamy wszystkich tych, którzy mają gdzieś tam ciągutki do tych manualnych takich e, robótek ręcznych. Na pewno można wziąć udział w warsztatach z rękodzieła w Centrum Edukacji Ekologicznej. Dla mnie te różnego rodzaju hafty, jeśli chodzi o nazwy profesjonalne, brzmią bardzo odlegle, ale w momencie, kiedy chodzi, wchodzi się chociażby na fanpage facebookowy Centrum Edukacji Ekologicznej, tam można znaleźć fotografie, mm, zdjęcia, które były robione podczas takich warsztatów, no i wszystko staje się jasne. Mnóstwo działań, powtórzę to po raz kolejny, prowadzonych przez Centrum Edukacji Ekologicznej. Ja odsyłam na stronę internetową placówki, tam szczegółowe informacje również Państwo znajdziecie na temat każdego jednego przedsięwzięcia. A dziś o wielu tych przedsięwzięciach rozmawialiśmy z panią Różą Cimochowską i Eweliną Sigiel. Dziękuję bardzo za przybycie do studia.
Dziękujemy.
Gość Radia Bayer F M.